Cześć, witam Was w dniu dwudziestym siódmym. Dzisiaj robimy w dalszym ciągu wstęp do równań trygonometrycznych, aczkolwiek dzisiaj omówimy sobie troszkę inny przypadek. No i później zobaczymy też, jak graficznie sobie także poradzić z trudniejszymi równaniami. Przez trudniejsze rozumiem takie, w których ten kąt nie jest równy x czy też alfa, czyli mamy tutaj jakieś przekształcenie tego kąta właśnie w funkcji trygonometrycznej. Więc weźmy sobie przykład. Sinus dwa x plus pi drugich niech będzie równe minus pierwiastek z dwóch przez dwa. No i tym razem weźmiemy sobie już kąt i to będzie od zera do dwa pi, ten nasz x. No i po pierwsze zauważmy, że właśnie nie mamy samego kąta x, więc należy już uważać na to rozwiązanie. I znowu uwaga, tutaj to x należy od zera do dwa pi, nie ten cały kąt dwa x plus pi drugich, tylko sam x. I dlatego też narysowanie wykresu y równa się sinus x i odczytanie wartości właśnie dla x nie będzie poprawne, ponieważ ja tutaj pozwolę sobie to tak z boczku zrobić. Troszkę mniejszy ten rysunek narysujemy. No i jeśli mamy minus pierwiastek z dwóch przez dwa, no to to by było gdzieś tutaj. Odczytując by wychodziło, że x jest równe pi plus pi czwartych, no lub x jest równe dwa pi minus pi czwartych, czyli x jest równe pięć czwartych pi lub x jest równe osiem czwartych pi minus pi czwartych pi, czyli siedem czwartych pi. No ale to nie będzie poprawne, ponieważ my tutaj patrzymy tylko na tego x i ten x by musiał należeć od zera do dwa pi. A jeśli x należy do zera do dwa pi, to w takim razie dwa x należy od zera do cztery pi, a dwa x plus pi drugich należy już od pi drugich do, no i tutaj cztery pi to będzie osiem pi drugich, czyli plus pi drugich to będzie dziewięć drugich pi. Czyli mielibyśmy ten przedział troszkę większy. No i najlepiej jest sobie zrobić to w ten sposób, że rozważymy podstawienie t, czyli t równa się dwa x plus pi drugich. No i teraz wiemy, że to t będzie należeć od pi drugich do dziewięć drugich pi. I szukamy rozwiązań takiego równania sinus t równa się minus pierwiastek z dwóch przez dwa. No to ja sobie skorzystam z tego rysunku, który zrobiliśmy sobie tutaj obok i zauważam, że t będzie równe pięć czwartych pi plus dwa k pi lub t będzie równe siedem czwartych pi plus dwa k pi, gdzie k jest całkowite. No i już tutaj się tłumaczę z tego, dlaczego w taki sposób. Mogłabym oczywiście narysować to sinus t no, w całym tym przedziale pi drugich dziewięć drugich pi i później sobie szukać, ale ja preferuję jednak narysować sobie podstawowy przedział i później sobie iterować po tym naszym k, które tutaj mamy.
aż uzyskamy wszystkie rozwiązania należące do danego przedziału. Czyli skoro t jest równe tyle, to w takim razie to dwa x plus pi drugich będzie równe pięć czwartych pi plus dwa k pi. Lub właśnie to dwa x plus pi drugich będzie równe siedem czwartych pi plus dwa k pi. K jest oczywiście cały czas całkowite. Odejmuję pi drugich, czyli pi drugich to jest dwa pi czwarte, czyli dwa x będzie równe trzy czwarte pi plus dwa k pi, czyli stąd uzyskujemy, że x jest równe trzy ósme pi plus k pi, to dwa k pi też dzielimy przez dwa. Tak samo w drugim odejmuję pi drugich, czyli dwa pi czwartych, czyli to będzie pięć czwartych pi plus dwa k pi. Dzielę przez dwa i uzyskuję, że x jest równe pięć ósmych pi plus k pi. K jest oczywiście całkowite. Skoro tak, to teraz mogę sobie poiterować po tych moich k. Dla k równego minus jeden uzyskałabym tak. Wtedy mamy to, że k pi to jest równe osiem ósmych k pi. To sobie warto właśnie dopisać. Dla k równego minus jeden mamy tak. trzy ósme minus osiem ósmych, czyli minus pięć ósmych pi. No a tutaj mamy, że x jest równe minus trzy ósme pi, czyli one nie należą do naszego przedziału zero do dwa pi. I uwaga, ja zaznaczam, że teraz mamy x, tak? Samego x. Skoro mamy x, to już patrzymy na ten przedział z początku zadania, czyli od zera do dwa pi. Skoro tak, to iteruję sobie dalej. Dla k równego zero, dla k równego jeden, dla k równego dwa, no i później zobaczymy, czy jeszcze trzeba będzie. Dla k równego zero to mamy po prostu trzy ósme pi. Yy, lub mamy pięć ósmych pi, no i one należą do tego przedziału zero dwa pi. Dla k równego jeden mamy trzy ósme plus osiem ósmych, czyli mamy jedenaście ósmych pi. No i to też należy. Lub x jest równe pięć ósmych plus osiem ósmych, czyli trzynaście ósmych pi. I to też należy. Dla k równego dwa mielibyśmy trzy ósme plus szesnaście ósmych lub inaczej na to patrząc jedenaście ósmych plus osiem ósmych, czyli to będzie dziewiętnaście ósmych pi i to już jest większe od dwa pi, więc już na pewno nie będzie należeć, lub x jest równe pięć ósmych plus szesnaście ósmych, czy też trzynaście ósmych plus osiem ósmych, czyli dwadzieścia jeden ósmych pi. No i to też nie należy, bo to też jest większe od dwa pi. Czyli odpowiedź jest następująca: x należy do trzy ósme pi, pięć ósme pi, jedenaście ósmych pi, trzynaście ósmych pi. I to są odpowiedzi w tym zadaniu. Ok, czyli zobaczyliśmy, jak to wygląda, jeśli ten kąt nie jest równy po prostu x, czyli tak jak tutaj na przykład to jest dwa x plus pi drugie. No i to już jest właśnie bardziej problematyczne, no i najlepiej, przynajmniej ja uważam, że to jest najlepiej, oczywiście każdy może mieć swoją metodę. Najlepiej jest właśnie zrobić to w ten sposób, czyli podstawieniem, no i później sobie iterować po tych k po kolei i sprawdzać, czy rozwiązania należą lub też nie należą do przedziału.
Lub tak jak w kolejnym przykładzie, w tym zadaniu numer jeden sobie zobaczymy, możemy też naszkicować wykres funkcji f i odczytać z niego po prostu wartości. W tym przypadku jest to zadanie troszkę bardziej rozbudowane. Musimy odczytać najmniejszą, największą wartość funkcji, czyli na przykład też zbiór wartości, a następnie rozwiązać takie równanie. No to spróbujmy sobie zacząć od podpunktu A. Mamy funkcję f od x równa się sinus x minus pi trzecich plus jeden. No i w jaki sposób ja to mogę narysować? Po pierwsze mogę narysować po prostu funkcję sinus x. Funkcję numer dwa sobie narysuję sinus x minus pi trzecich, czyli przesunę sobie tą moją funkcję y jeden o wektor pi trzecich zero i trzecia funkcja to już będzie nasza funkcja f od x, czyli to będzie sinus x minus pi trzecich plus jeden, tak? Czyli to będzie przesunięcie o wektor zero, jeden. No i ja sobie tutaj pozwolę już wkleić ten wykres funkcji sinus x. No już wiele razy rysowaliśmy ten sinus x, więc ja już go sobie szybko narysuję i Wy już zobaczycie narysowany wykres. Ok, czyli tutaj mamy już narysowany ten nasz wykres. Narysujmy sobie razem wykres numer dwa, czyli sinus x minus pi trzecich. No i jeśli chodzi o te przekształcenia, to jeśli robimy taki wykres właśnie jak ja, czyli pi drugich to są te trzy krateczki, a jeden na tej osi O Y to są dwie kratki, no to wtedy tak, jedna kratka daje nam pi szóstych, dwie kratki dają nam pi trzecich, no bo to jest dwie pi szóste, tak? No a trzy kratki to jest trzy pi szóstych, czyli to jest właśnie to nasze pi drugie. Czyli jeśli w taki sposób postępujemy, no to jest nam dość łatwo, czyli muszę przesunąć o dwie krateczki na prawo. Ok, czyli zacznę od przesunięcia takich bardzo charakterystycznych punktów, czyli minus jedynek, zer i jedynek. Ok, czyli to jest sinus x minus pi trzecich i to jest nasza funkcja y dwa, to była nasza funkcja y jeden. No i teraz możemy sobie narysować tą naszą funkcję y trzy, czyli przesunąć cały ten wykres funkcji o jeden do góry. Czyli tak naprawdę też się wtedy nam przesunie nawet ta cała oś, w taki sposób moglibyśmy na to patrzeć. No i w taki sposób by to gdzieś tam wyglądało. No dobrze, czyli mamy ten nasz wykres funkcji y trzy, czyli to jest to nasze f od x, które chcieliśmy uzyskać. Czyli tak, wartość najmniejsza i największa. No to najmniejsza widzimy, że to jest zero, a wartość największa to jest dwa. No bo skoro przesunęliśmy o jeden, to tutaj będziemy mieć właśnie tą dwójeczkę, czyli zbiór wartości to jest po prostu zero, dwa. A my mamy rozwiązać teraz takie równanie f od x równa się jeden. Ok, no to f od x równa się jeden. To po prostu wezmę sobie na przykład kolor niebieski i na jedynce narysuję Czyli to jest po prostu y równa się jeden. No i zauważam, że w tych tutaj miejscach mam rozwiązania. W dalszym ciągu ten nasz wykres funkcji będzie mieć okres dwa pi, dlatego że nie tworzyliśmy żadnego przekształcenia, które by tego x przemnażały przez coś, czyli nie mieliśmy do czynienia z żadnym powinowactwem. W związku z czym ten okres dostaje dwa pi, więc w dalszym ciągu mogę sobie rozpatrywać tylko ten mój podstawowy okres od zera do dwa pi. No i zauważam, że pierwszym rozwiązaniem jest x równy pi trzecich, no i oczywiście to będzie plus dwa k pi, lub x równe, no i tutaj będę miała cztery pi trzecie, plus oczywiście dwa k pi. No i to by były te moje rozwiązania, ale spróbujmy sobie to rozwiązać także właśnie algebraicznie, czyli mamy tą naszą funkcję sinus. W takim razie te jedynki się nam skracają, no i sinus x minus pi trzecich równa się zero, czyli szukamy miejsc zerowych naszego sinusa. No i mogłabym sobie oczywiście to t podstawić, ale pamiętajmy, że też mogę traktować to w ten sposób, że to jest x minus pi trzecich, to jest ten mój kąt podstawowy, no i to ma być równe k pi, no bo nas interesują miejsca zerowe, tak? W związku z czym x równa się pi trzecich plus k pi. No i sprawdźmy, tutaj mamy w sumie dwa rozwiązania, ale przecież te rozwiązania tutaj mają okres dwa pi. Gdybyśmy sprawdzili, czy one się pokrywają, no pokrywają się, no bo cztery trzecie pi to jest, no plus dwa k pi, to jest to samo, co pi trzecich plus pi plus dwa k pi. Czyli łącząc te dwa rozwiązania też byśmy oczywiście otrzymali to samo, że x jest równe pi trzecich plus k pi. Czyli i tak, i tak otrzymaliśmy to samo rozwiązanie. No to sprawdźmy sobie ten nasz drugi przypadek, czyli trzy minus cosinus x minus pi drugich, no i to nasze n jest równe pięć drugich. To wreszcie będziemy rysować coś innego niż sinus, czyli tak, podpunkt B, f od x równa się trzy minus cosinus x minus pi drugich. <clears throat> Gdybyśmy mieli podać najmniejszą i największą wartość, to tak naprawdę my nie musielibyśmy tego rysować, bo spójrzcie, ja mogę zauważyć, że cosinus x minus pi drugich to nie ma znaczenia, jaki kąt jest w środku, to mogłoby być sto x minus trzydzieści i byłoby to samo. To zawsze jakby <clears throat> zbiór wartości kosinusa to jest zawsze od minus jeden do jeden, tak? Więc jeśli ja sobie to przemnożę przez minus jeden, no to zmienią mi się tutaj te znaki nierówności, ale w dalszym ciągu zostanie tak naprawdę od minus jeden do jeden ten zbiór wartości. No i teraz wystarczy, że dodam trzy, tutaj oczywiście minus zjadłam, to będzie cztery, To jest większe bądź równe od trzy minus cosinus x minus pi drugich i to ma być większe bądź równe od dwóch. Czyli najmniejsza wartość to będzie dwa, a największe to będzie cztery. No dobrze, no to przejdźmy do narysowania. Czyli po pierwsze narysuję sobie funkcję cosinus x, tak? Jako drugą funkcję narysuję sobie cosinus x minus pi drugich. No i jako trzecią funkcję narysuję sobie y, cosinus x minus pi drugich, no ale z minusem z przodu. No i ta moja czwarta funkcja to będzie właśnie trzy minus cosinus x minus pi drugich. I teraz ta moja druga funkcja powstanie poprzez przekształcenie tej pierwszej funkcji o wektor pi drugich zero, czyli trzy krateczki, tak, na prawo. Ta moja trzecia po prostu poprzez przemnożenie całej funkcji przez minus jeden, czyli to będzie symetria względem osi o x-ów, a ta czwarta powstanie poprzez przekształcenie tego wykresu y trzy, przesunięcie o wektor zero, trzy. No dobrze, to zacznijmy od narysowania kosinusa. Potrzebuję troszkę więcej, z tego względu, że ja chcę mieć aż do czwórki ten mój wykres. Ok, czyli tutaj będzie dwa pi, tutaj będzie pi, tutaj jest pi drugich, trzy pi drugich, no i tutaj bardzo podobnie. No więc rysuję sobie ten mój wykres funkcji cosinus x i ten wykres wyglądałby następująco. Czyli to jest y jeden. Rysuję sobie wykres funkcji ten y dwa, czyli przesuwam cały ten mój wykres funkcji o wektor pi drugie zero. Ok, czyli to jest ten mój wykres funkcji y dwa. Teraz odbijam go względem osi O x-ów. No i tak, jeszcze jedna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, to zauważmy, że teraz ten nasz wykres funkcji cosinus x minus pi drugich to jest po prostu wykres funkcji sinus x. No i jeśli teraz to odbijam tak, miejsca zerowe pozostaną bez zmian, no ale reszta się dokładnie odbije, czyli minus jedynki będą jedynkami. Czyli to jest y trzy. No a y cztery to jest już ten mój ostatni wykres funkcji i on powstaje poprzez przekształcenie tego wykresu y trzy i przesuwam cały ten mój wykres o wektor zero, trzy, czyli trzy jednostki po prostu do góry. I teraz chcę rozwiązać równanie f od x równa się pięć drugich, czyli to jest dwa i pół. No i zauważam, że moje rozwiązania To będzie x równe pi szóstych lub x równe pięć szóstych pi, tak? No ale sobie to jeszcze za chwilkę sprawdzimy. Wróćmy tylko jeszcze do tej najmniejszej, największej wartości. Najmniejsza wartość to jest dwa, no i widzimy to z wykresu. Największa wartość to jest cztery, czyli zbiór wartości to jest po prostu przedział dwa, cztery. No to rozwiążmy sobie jeszcze to równanie algebraicznie, czyli mamy tak, trzy minus cosinus x minus pi drugich równa się pięć drugich. I teraz mogę sobie odjąć pięć drugich oraz dodać cosinus x minus pi drugich obustronnie. I to będzie tak, jedna druga równa się cosinus x minus pi drugich. No i teraz tak, cosinus jest równy jedna druga, no wtedy, kiedy albo ten nasz x, jeśli sobie to odczytamy z tablic, no to cosinus jest równy jedna druga dla pi trzecich, czyli cosinus pi trzecich jest równy jedna druga. Ale z tego naszego podstawowego wykresu cosinusa odczytalibyśmy, że pi drugich będzie w pierwszej ćwiartce oraz w ćwiartce czwartej. Czyli to x minus pi drugich jest równe po prostu pi trzecich, no plus dwa k pi, lub x minus pi drugich jest równe dwa pi minus pi trzecich plus dwa k pi. Lub też analogicznie mogłabym zapisać, że to jest minus pi trzecich, tak? Czyli x jest równe pi trzecich plus pi drugich, czyli dwa pi szóste plus trzy pi szóste, czyli pięć szóstych pi. Lub tutaj x jest równe dwa pi minus pi trzecich to jest pięć pi trzecich plus pi drugich, czyli tak, mam dwanaście szóstych pi minus dwa szóste pi plus trzy pi szóste plus dwa k pi, czyli w takim razie otrzymam, że x jest równe trzynaście szóstych pi plus dwa k pi. No i to by się nam jak najbardziej tutaj zgadzało. No bo zauważmy, że my, my uzyskaliśmy pi szóstych plus pięć pi szóstych, oczywiście to by trzeba było jeszcze dodać dwa k pi, no ale to sobie mogę o dwa pi jak najbardziej przesunąć, czyli będzie, że x jest równe pi szóste plus dwa k pi. I to jest odpowiedź w tym zadaniu, czyli udało się nam to zrobić i algebraicznie, i graficznie. I bardzo dużo równań właśnie graficznie da się rozwiązać, tak jak tutaj. Już w kolejnym filmie, w kolejnym właśnie dniu z tej naszej serii zobaczymy, jak te równania trygonometryczne wyglądały na maturze. Omówimy sobie takie bardzo typowe schematy, które się powtarzały i jak je rozwiązywać. No i oczywiście zachęcam Was do obejrzenia webinaru z równań trygonometrycznych. On znajduje się na kanale. No a na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie o subskrypcji i lajkowaniu. Cześć!